Naprawdę proszę Was wesprzeć nasz kraj, ponieważ dzisiaj walczą nasi mężczyźni, nie tylko mężczyźni, moje koleżanki, kobiety, które kończyły dopiero studia, one też walczą. Biorą broń do swoich rąk i walczą za swój kraj. Więc proszę wesprzeć wszystkie demokratyczne państwa, proszę Niemcy w końcu dać nam broń. Ja rozumiem, że Niemcy boją się dawać broń państwu i boją się, jak oni powiedzieli, że boją się, żeby strzelali w Rosjanów, ale przepraszam, najwięcej ludzi zginęło w II wojnie światowej właśnie Ukraińców i Białorusinów. Więc Niemcy, proszę was od całego serca, od wszystkich Ukraińców w końcu coś zrobić. I sława Ukrainie! Herojem sława!